W ramach projektu Świętokrzyski Parasol dla Natury na obszarach cennych pod kątem przyrodniczym zostały umieszczone fotopułapki. Pamiętajmy, że w lasach żyją nie tylko rzadkie gatunki, ale również cała masa innych, pospolitych stworzeń, które od dawien stanowią nieodłączny element funkcjonującego ekosystemu. Fotopułapka umieszczona nieopodal nory zarejestrowała wspaniałe ujęcia z życia lisiej rodziny, którymi chcielibyśmy się dziś z Wami podzielić. Zabawa ze zdobyczą przypomina zabawę naszych domowych czworonogów z pluszakiem. Z tą różnicą, że młody lis będzie musiał się już niedługo usamodzielnić, a te zwrotne ruchy niewątpliwie przydadzą mu się podczas polowania. Jednak teraz, kiedy jest się szczeniakiem, wszystko wokół może być ciekawe. Albo niebezpieczne. Nad całym bezpieczeństwem miotu czuwa lisica, dzięki czemu młode lisy mogą przeżyć pierwszy i jedyny beztroski okres w swoim życiu.